Cześć, witajcie w następnym filmie. Dzisiaj będzie taki dosyć chyba krótki film na temat ocieplenia w garażu i w kotłowni. Dlaczego to wykonałem, po co to komu i dlaczego tyle się męczę i spędzam na tym czasu, ale uważam, że warto, więc zaraz wam powiem wady, zalety tego rozwiązania i dlaczego to w ogóle robię. Zapraszam. Tak jak widzicie, w garażu mam ocieplone wszystkie ściany, które są graniczące z domem. Ta ściana, no niestety wam nie pokażę jej w całości, akurat nie jest granicząca z domem, ponieważ ona wychodzi tutaj na zewnątrz, tak? Więc będzie i tak w tym miejscu ocieplona poprzez elewację, ale nie chciałem zrobić takiego po prostu chamskiego uskoku, ponieważ i tak tą część bym musiał obrobić, ponieważ tu są drzwi, prawda? To więc musiałbym tą część obrobić, tą część obrobić i taki uskok zostawić. Nie chciałem takiego efektu, więc obkleiłem całą tą ścianę, żeby wyrównać ją, żeby była na jednym poziomie cały czas. Niektórzy mówią, że to dobrze, niektórzy mówią, że źle. Ja stwierdziłem, że zrobię ją po całości, żeby nie mieć takich dodatkowych rzeczy. Cała ściana będzie w jednej strukturze. Bardzo ciężką rzeczą było, żeby dociąć ten styropian odpowiednio tutaj, ponieważ tak jak widzicie, to są dosyć małe kawałki, trzeba było dookoła się pomęczyć, żeby to ładnie obrobić, żeby to wykonać, ale udało się naprawdę. No to takie trochę gra w Tetrisa, układanie puzli, ale naprawdę, naprawdę efekt końcowy jest bardzo fajny. Mi się podoba. Jeżeli robiłem to pierwszy raz, to naprawdę jestem bardzo zadowolony. Przed tym, co jeszcze zrobiłem. Jak wiecie, tu mam cegłę dziurawkę, w której jest bardzo ciężko coś przywiercić, żeby otwór się nie zrobił większy niż my chcemy. Tu będą wisiały, w tym miejscu będzie wisiała szafa rakowa, tutaj będzie wisiała cała centrala alarmowa, żeby te duże skrzynki się po prostu utrzymywały. To przedtem wyprowadziłem sobie szpilki, to jest szpilka chyba ósemka albo szóstka, już nie pamiętam. Zrobiłem ją na kotwę chemiczną, wywierciłem dziury, otwory, wsadziłem szpilki. One tak naprawdę wiążą już po 20 minutach, ale dałem im ze 2 dni, żeby po prostu przeschły. Następnie ładnie docinałem styropian, po prostu robiłem otwór w styropianie, wklejałem go pięknie i mam wyprowadzone mocowania na przyszłe skrzynki. Jeżeli chodzi o puszki elektryczne, kleiłem na początku cały styropian, wyciągałem sobie tylko przewody, następnie wycinałem po prostu pod puszki ile się dało, później tak wyrywałem ten styropian, następnie obsadziłem z puszki, spsikałem to pianą dookoła, pianę dociąłem. Teraz będę starał się tak troszeczkę najechać tą siatką, żeby ta siatka jeszcze dodatkowo wzmocniła i żeby nie wyrwać tych kontaktów, tak? Dodatkowo dookoła tutaj tej skrzynki zastosowałem, nawet widzicie, tutaj jest siatka i tutaj są narożniki metalowe, żeby to wzmocnić, żeby to było wyższe, taki delikatny parapecik, ale naprawdę uważam, że to przyzwoicie wygląda. I tak na to będą drzwi zamykane, więc nie powinno być jakiegoś problemu. I tak to jest garaż, więc nie ma co tutaj się tak przykładać, nie wiadomo jak, przecież to nie jest część gościnna. Tu również puszka. Kolejna rzecz, co bardzo była ciężka do zrobienia, sufity. Sufity, żeby obrobić, to jest naprawdę kawał ciężkiej roboty, ponieważ trzeba wszystko obklejać na równo, trzeba wszystko robić na drabinie, bądź też Wam mogę lifehacka sprzedać, że możecie używać po prostu styropianu, na to możecie wejść i zawsze Was podniesie to troszeczkę do góry. O czym warto pamiętać? Może pokażę Wam tutaj. Tak jak widzicie, tu jest wklejona połowa styropianu, tu jest wklejony cały styropian. Chodzi o to, żeby te łączenia nie były na sobie, tylko żeby one były przesunięte delikatnie, tak? W takim odstępie one po prostu jak przykleimy ją jeszcze tutaj siatkę, to wzmocnimy i na pewno te, nie wiem, dylatacje, te łączenia nie będą w tym samym miejscu, co po prostu tylko i wyłącznie wzmocni nasze połączenie sufitu i nic nam nie będzie odstawało. Tu już połowicznie mam zaciągniętą siatkę, jest to też bardzo ciężko zrobić. Moim zdaniem robota na dwóch. Najpierw trzeba posmarować klejem, następnie we dwóch, jeden z tamtej strony, drugi z drugiej strony, naciągać i po prostu delikatnie wtapiać tą siatkę w sufit. Tutaj chciałem zrobić w miejscu, gdzie będą nałożone tynki, aby oni po prostu tynkiem dojechali, żebym sobie nie popsuł. Jeżeli będą tutaj zrobione tynki, to żebym nie nakładał już tej siatki po ich pracy, tylko żeby oni po prostu wyrównali to, jak robili całość. Czyli że w miejscu styku z tynkami to wykonałem przed tym. Teraz no nie mam czasu, żeby to wszystko obrobić. Kolejna rzecz, tak jak widzicie, tutaj też są wtopiona jest ten narożnik wraz z siatką, żeby wyrównać jak najbardziej ten róg. To było bardzo pracochłonne i bardzo takie męczące, żeby chociaż te takie kawałki dokleić dookoła, plus jeszcze nie uszkodzić całego napędu, tak? Bo jeżeli tam nałożylibyśmy jakiegoś kleju czy czegokolwiek, no to napęd by mógł się zatrzeć, po prostu stanąć albo nie móc przechodzić. Tak jak widzicie, w tym miejscu od razu są doprowadzone przewody sterujące. Moim zdaniem fajną rzeczą jest zastosowanie takiego przycisku dzwonkowego, który będzie w tym miejscu. Po prostu będę sobie naciskał i z garażu wnętrza będę mógł otworzyć bramę, aby nie za każdym razem szukać pilota. Inne przewody, co były wyprowadzone, po prostu kleicie. Przed przyklejeniem wycinacie otwór, przerzucacie sobie przewody, no i czekacie, aż później będziecie obrabiać dalszą część. Przejdźmy jeszcze do kotłowni, ponieważ tu też troszeczkę było zabawy. O, na przykład takie miejsca, tak jak widzicie, siatką dojechałem maksymalnie jak się dało, żeby wszystko przykryć. Gniazdka również dojeżdżałem siatką maksymalnie ile się dało, na to nałożyłem klej. Później sobie tylko obczyszczę puszki i mogę przyczepiać kontakty. Tu już zrobiłem kotłownię, mam całą, ponieważ czekam, jak mi zamontują pompę w tym miejscu, więc chciałem ją przykryć klejem przed postawieniem całej pompy i całej instalacji do grzania. Tutaj mam również przewody, które wychodziły. Tu jest arot. Arot jest przycięty maksymalnie jak się dało i po prostu jest obrobiony siatką. To robiłem w poprzednim tygodniu, więc mogą być jeszcze gdzieś jakieś niedoschnięte rzeczy, ale już widzę, że naprawdę bardzo ładnie się zrobiła. Więc tak, dlaczego to warto zrobić? Ponieważ w tym miejscu graniczę z łazienką. Nie chciałem, żeby chłodniejsza temperatura, która będzie w kotłowni, która będzie w garażu, wdzierała mi się do łazienki, więc zastosowałem akurat na tej ścianie 5 cm.
Tu będzie cała kotłownia, będzie się grzało, więc będzie na pewno temperatura dużo większa niż w garażu. Będziemy mieli dodatkowo tutaj zastosowane drzwi, więc też temperatura z kotłowni, nazwijmy, nie będzie uciekała do garażu, więc mogłem sobie pozwolić, żeby zastosować troszeczkę mniejszy styropian, 5 cm. To w 100% powinno być wystarczające, ale przy okazji nie zabieram sobie miejsca, no dodatkowe te 5 cm może kiedyś mi będzie potrzebne. Więc ja wykonałem to. Na pewno pamiętajcie, żeby zastosować górne ocieplenie, ponieważ na górze mamy sypialnię. Sypialnia jest po całej powierzchni tak naprawdę garażu. Jeżeli bym nie wykonał ocieplenia dodatkowego, to by było chłodniej. Na przykład mój znajomy ma 16 czy 17 cm styropianu, ale na górze normalnie pod podłogą, ale nie wykonał ocieplenia od garażu i jednak mówi, że jego sypialnia jest najchłodniejszym pomieszczeniem w całym budynku. Więc ja po prostu nie chciałem popełnić tego samego błędu co on. Zastosowałem to. Koszt nie był duży, więcej to kosztuje pracy, ale mam nadzieję, że w przyszłości przyniesie mi to jakiś profit. Jeżeli podobał Wam się film, uważacie, że jest fajne to, co robię, że dowiadujecie się jakichś ciekawych rzeczy czy ciekawych informacji, zostawcie lajka, dajcie suba, przekażcie dalej, polećcie ten kanał. No i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie. Siemanko.